Witam serdecznie, Marcin Woźniak, Klub Sportowy Szachownica Rzeszów. W dzisiejszym filmiku chciałem się skupić na partii jednego z naszych zawodników, jeśli chodzi o gospodarowanie czasem. <clears throat> Zobaczmy na przykładzie tej partii, w jaki sposób początkujący gracze bardzo często tą kwestię czasu zaniedbują. W tym sensie, że rozgrywają swoje partie zbyt szybko, choć pozycja wymaga nieco dłuższego zastanowienia się. Rozpoczynamy standardowo E4, E5, skoczek F3, skoczek F6. Istnieje taki ruch, jest to partia rosyjska. Tutaj cały czas jest to wariant, tutaj skoczek E5 można jak najbardziej zagrać. Ruch skoczek E4 jest spotykany dość rzadko i nie jest to najlepszy ruch w tej pozycji, co białe bardzo ładnie wykorzystują ruchem hetman E2. Z uwagi na bardzo dobre ruchy białych nie ma co tutaj zastanawiać się nad czasem, jaki poświęciły białe, gdyż jeśli po prostu znają wariant, wiedzą, że tak można grać, że tak się gra, no to oczywiście mogą rozpocząć ten debiut dość szybko. D5, tutaj bardzo dobry ruch D3, atak na skoczka. Skoczek nie może teraz się wycofać. Jeśli skoczek by się wycofał teraz lub ruch wcześniej, no to oczywiście skoczek C6 z atakiem na hetmana jednocześnie i z atakiem na króla wygrana byłaby wygrana białych. Dlatego też czarny nie decyduje się na odejście skoczkiem, ale próbuje coś za to uzyskać. Ruch goniec D6, czyli jeśli białe zbiją skoczka, to czarne zbiją również skoczka. Jaki ruch teraz jest bardzo dobry i właściwie jedyny sensowny ruch w tej pozycji? To po prostu, sensowny i spokojny, po prostu cofnąć się skoczkiem. Co się dzieje dalej? Jeśli skoczek się wycofuje, no to skoczek czarny jest związany. Jeśli białe zrobią roszadę, na przykład go odwiążą, no to pionek może po prostu skoczka zbić i sporą przewagę, tutaj silnik pokazuje sporą przewagę dla białych. Natomiast biały ma teraz na zegarze 14 minut i 33 sekundy, czyli wykonali już 5 posunięć. Spokojnie tutaj biały może teraz zwolnić, ponieważ zużył tylko pół minuty i teraz powinien był się nieco zastanowić nad tą sytuacją.
Natomiast wykonał ruch w ciągu 6 sekund. Ruch, który automatycznie sprawia, że białe mają spore problemy, gdyż grozi ruch hetman H4. A nawet gdyby ten ruch nie groził, to po prostu goniec może zbić skoczka. No i jeśli nastąpi wybicie, no to koń może po prostu się wycofać. I okazuje się, że figura czarnym nie zginęła. Niestety to właśnie jest efekt zbyt szybkiego grania i zbyt małej koncentracji w związku z tym. Ruch wykonany w 6 sekund nie był niestety zbyt dobry, co czarne wykorzystują i odchodzą właśnie skoczkiem na C5. Białe zagrywają D4, to jest akurat w miarę dobry, naturalny ruch. Czarny skoczek idzie na pole E6 i następuje ruch. Tu akurat ruch, który wyniknął bardziej nie z przyspieszonego tempa gry, nie z tego przyspieszenia, tylko po prostu widocznie z jakichś powodów braku koncentracji nastąpiło podstawienie. Tutaj akurat pół minuty nad tym ruchem zastanawiał się biały. Ten ruch nie był zbyt dobry, ponieważ podstawia on pionka. Teraz biały zagrywa już po pół minucie namysłu, ponieważ pozycja już tutaj białych robi się coraz trudniejsza i przez to, że biały to wyczuwa, zapewne troszkę dłużej się nad ruchem zastanawia. Natomiast nie doszłoby w ogóle do tej pozycji, gdyby tego skoczka biały sobie w debiucie wziął, gdyby troszkę zwolnił w debiucie, od razu uzyskał pozycję z figurą więcej, na pewno bez problemu radziłby sobie dalej w dalszej części partii. Goniec F5, też ruch błędny, jeśli chodzi o czarny i w miarę szybkie zbicie skoczka, to akurat bardzo poprawne. Skoczek C6, no i tutaj bardzo szybki ruch, 4 sekundy zajęło białemu zdecydowanie, czy chce bić na D5, czy chce odejść na F2, czy może jeszcze gdzieś indziej. Wybrał hetman F4. Uważam, że zdecydowanie jest to zbyt szybka decyzja po 4 sekundach. Decyzja, gdzie ten hetman ma się ruszyć. Nie, zdecydowanie za mało czasu biały tutaj poświęcił. Teraz nastąpiło D4. No i tutaj biały po dłuższym namyśle, no nie do końca, po 10 sekundach uznał, że dobrze jest zbić gońca i akurat to był dobry ruch. Tutaj nastąpiło bicie, bicie, Roszada i goniec D3. G6. I tutaj biały w tym momencie wykonał już 15 posunięć. Załóżmy, że przeciętnie partia trwa 40 posunięć. Jesteśmy już prawie w połowie partii. Jeszcze kilka ruchów, można powiedzieć. Jesteśmy już prawie w połowie partii i no warto tutaj się zastanowić, gdzie odejść tym hetmanem, bo oddanie tego centralnego pionka teraz na E5 no raczej nie jest zbyt dobre. Jak widać, najlepszym ruchem tutaj było po prostu hetman E4 zaproponowane. Natomiast no, po hetman F3 ta przewaga się nieco zmniejsza, gdyż ginie ten pionek centralny. No i po prostu trzeba, ponieważ białe mają figurę więcej, to trzeba zrobić spokojnie roszadę, żeby zakończyć rozwój, zakończyć debiut i kontynuować atak na punkt F7. Więc teraz roszada byłaby najlepszym pomysłem. Co zagrały białe w tej pozycji? Goniec F4. Też nie jest to najgorszy ruch, gdyż wymienia on figury, tylko że trzeba zdawać sobie sprawę, że w tym momencie król utknie w centrum. No, ruch G5 był ruchem dość no, ryzykownym, o tyle można powiedzieć, że zaatakował gońca, ale tutaj odsłonił zdecydowanie króla i nie jest dobrze odsłaniać tak króla. Jak widać, można tu hetmanem już próbować grać tam na różnego rodzaju maty. Nawet roszadę tu można wykonać, jak się okazuje, długą roszadę, żeby można było na przykład po długiej roszadzie i po zbiciu tutaj zagrać po prostu goniec H7, nawet żeby zdobyć hetmana. To taka jedna z możliwości. Więc teraz ruch mają białe, no i biały tutaj zdecydował się na ruch goniec E3, czyli tak naprawdę pytanie teraz do białego, to po co wychodził na F4, skoro przeszedł na E3 z powrotem? Zajęło to białemu 25 sekund, czyli można powiedzieć, że teraz biały, z uwagi na dość taką dziwną pozycję, zużył nieco więcej czasu. Skoczek E5, choć wciąż oczywiście więcej czasu, ale wciąż jest to zdecydowanie za mało. Można zauważyć, że biały jak na razie mamy 20 posunięcie, mamy 18 posunięcie i biały jak na razie ani razu nie zagrał, nie myślał dłużej niż chyba pół minuty. To było chyba jakiś taki rekord. Także ważne jest to, żeby jednak się trochę dłużej zastanawiać. Nastąpił teraz ruch wykonany w 12 sekund.
Jest to wręcz niedopuszczalne w tej pozycji, żeby zagrać w tej pozycji ruch, nad którym myśli się 12 sekund. To w ogóle nie ma takiej opcji. Powinno się w tej pozycji zdecydowanie dłużej myśleć, bo jest ona dość dziwna. Ten król biały jest ciągle w centrum. Hetman jest zaatakowany i trzeba się zastanowić, czy hetman ma bronić, czy hetman ma atakować. Trzeba bardzo uważać. Jak widać, ten ruch, który się teraz wydarzył, z przewagi 3,5 dla białego, ponad 3, zrobiła się przewaga dla czarnego 6. Więc ten ruch kosztował białego 9 pionków. Inaczej mówiąc, 9 punktów według silnika. Więc biały powinien wyciągnąć tutaj wnioski, że no w pewnych takich trudnych momentach no trzeba się jednak zastanowić, a nie wykonywać posunięcie w ciągu 10 sekund, gdzie ma się jeszcze 12 minut na zegarze. A no jak tak dalej pójdzie, partia zaraz dobiegnie końca, ale na korzyść przeciwnika. Hetman zbił na B7. No i oczywiście nastąpiło wtrącenie na D3, no i zginął goniec. No i tutaj można powiedzieć, że te ruchy białego były wymuszone. I tutaj decyzja przed białym, w którą stronę uciekać królem. Więc zawodnik grający białymi zdecydował się na ucieczkę na D2 i znów jest ten sam problem. Zawodnik nawet w tak trudnej pozycji, jaka się teraz wydarzyła, nie zastanawiał się dłużej niż 10 sekund nad posunięciem. Jesteśmy przy 20 ruchu. Można obstawić, że z uwagi na to, że sporo figur się wymieniło, że raczej już ta partia aż tak wielu ruchów jak 40 pewnie mieć nie będzie. Więc logicznym by było, że zawodnik, jeśli chce wykorzystać swój czas do namysłu, no powinien mieć teraz około tych 7-8 minut po prostu na dokończenie tej partii. Natomiast biały ma 11,5 minuty i zamiast tu się zastanowić, znów wykonuje ruch w 10 sekund. Po czym można powiedzieć, że bardzo szybko przegrywa. Tutaj no już można powiedzieć wymuszone odejście. Tu lub na E2 były dwie możliwości. No i znów oczywiście ruchy wykonywane bardzo, bardzo szybko. Natomiast jest to już oczywiście przegrana pozycja. Cokolwiek by się nie działo. Wieża B8. Biały w tym momencie partię może po prostu poddać. Jest posunięcie numer 23. Białemu zostało 11 minut i 15 sekund. Czy biały dobrze gospodarował czasem? Absolutnie nie.
Nie powinno się tak zdarzyć, że zawodnik ma więcej niż 60% czasu na zegarze, a ma już kompletnie przegraną pozycję. Nie powinno w ogóle coś takiego mieć miejsca. Zdecydowanie powinna płynąć taka lekcja dla białego z tego filmiku, że trzeba się w początkowej fazie dłużej zastanawiać nad ruchem, a może się okazać, że partia już od pierwszych ruchów będzie korzystniejsza właśnie dla białego, dla tego gracza. Myślę, że to wszystko w tym filmiku. Dziękuję za uwagę.